I kochani uczestnicy tej Eucharystii dziękczynnej, błagalnej, w dni Rogoźnika, a to co najważniejsze właśnie się teraz dzieje. Eucharystia, Najświętsza Ofiara Boga prosimy, żeby wszystkim wam, wszystkim, którzy tu mieszkają w jednym i drugim Rogoźniku, nieustannie błogosławił i wspierał. Kiedy naród wybrany szedł przez pustynię do domu wybranego, do ziemi obiecanej, niósł ze sobą największą świętość – Arkę Przymierza. Z drzewa akacjowego wybitą blachą złotą wewnątrz i na zewnątrz, a w środku skarb. Ile dla ludzi, żeby mogli na to miejsce przychodzić i tej obecności Stwórcy doświadczać. Słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, że to dzieło, które rozpoczął król Dawid, kontynuował i dokończył tego dzieła jego syn, król Salomon. I właśnie słyszeliśmy opis poświęcenia świątyni. Była jednym z najwspanialszych budynków budowli starożytności i manna, którą Bóg karmił swój lud na pustyni. Kapłani mogli tylko tej świętości dotykać i jeść. I kiedy przyszli już do ziemi obiecanej, minęło już tyle czasu, aż Bóg się pożalił do króla Dawida. Ty mieszkasz w pałacu cedrowym.
Obecnie w tym w koszarach jest jedyne w Polsce ufortyfikowane przedszkole. No w koszarach starych, ufortyfikowanych ze schronami jest przedszkole. Jedyne w Polsce przedszkole forteczne. I jeżeli było potrzeba, to tutaj...
Który zabezpieczał nas przed atakiem.
Teraz już wiemy, że to się nie sprawdza, prawda? Bo Niemcy mieli inną koncepcję walki, to była wojna manewrowa, szybka, szybkie jednostki po prostu obeszli ten górnośląski okręg przemysłowy. Efekt był tego taki, że w nocy z drugiego na trzeciego września decyzją naczelnego wodza wojsko się stąd wycofało. Ale musimy pamiętać o jednym, że w tych schronach służył doborowy żołnierz. To były śląskie pułki. To byli żołnierze z siedemdziesiątego trzeciego, siedemdziesiątego piątego z Katowic, z Chorzowa i jedenastego Pułku Piechoty z Tarnowskich Gór. To były specjalne bataliony forteczne. Ludzie świetnie przygotowani do walki, ponieważ zobaczycie sami, warunki tam nie są lekkie. Gdzie były wystawione do fortów działa i te działa również ogniem artyleryjskim wspierały tutaj te nasze obiekty.
Co prawda w tych schronach nie mieszkano.
E, kilka słów a propos naszego schronu. Jest to schron, jeden z około dwustu czterdziestu obiektów fortecznych w pasie Śląskiego Obszaru Warownego. Także to jest taka dosyć duża połać. Ten nasz schron to jest schron numer pięćdziesiąt dwa. Jak widzicie, u góry widać kopułę pancerną. Tutaj taką kopułę widzimy w naturze. Ona jest wymontowana z innego schronu, który został przez Niemców wysadzony. Jest to schron e, ciężki, bojowy dla trzech C K M-ów Browning wzór trzydzieści. Kopię takiego C K M-u będziemy mogli w środku zobaczyć. Schron ma półtora metra grubości stropu i to zabezpieczało przed takim dosyć solidnym ostrzałem do dwustu czterdziestu milimetrów prawie. Ściany boczne, czyli tutaj ta ściany boczne i nienarażone, mają metr grubości. Natomiast obmurowanie kopuły pancernej, czyli takiej głównej broni schronu, to jest w najgrubszym miejscu dwie i trzy dziesiąte metra, czyli tak mniej więcej tyle betonu. Oprócz tego jeszcze cała ta ściana narażona uderzały tutaj w strzelnicę, nie wpadały do środka w ten metalowy pancerz, tylko się odbijały, prawda?
Ewentualnie
Tutaj widzimy również wyjście ewakuacyjne, ponieważ no, w schronie musiał być komfort taki psychiczny przynajmniej, że jeżeli coś się stanie, będzie zawalone wejście główne, to można z niego jeszcze wyjść. Dlatego było wyjście ewakuacyjne, dzięki temu widzimy też, jak grube są ściany, prawda? A oprócz tego jest takie małe okienko, które służyło również tak zwanej obrony bliskiej, czyli można było również bronią ręczną bronić ewentualnie podejścia przed grupą przeciwnika, przed grupą wroga.
Ten beton, na którym stoję, to też nie jest przypadkowy jakiś betonik tutaj wylany. Notabene widzimy tu jeszcze odbitki, odciski stóp ludzi, którzy budowali to. To jest płyta detonacyjna. Ta płyta detonacyjna służyła temu, żeby pociski artyleryjskie, które spadałyby na schron, nie wchodziły pod fundament w ziemię i nie niszczyły fundamentu od dołu, tylko miały wybuchać tutaj. Wybuch pocisku przed schronem w załodze w schronie nic tak naprawdę nie robi. Oprócz tego widzimy tutaj takie resztki metalowych zaczepów. One są lepiej widoczne, choć pokrzywione z drugiej strony, przy strzelnicy północnej. To było zabezpieczenie przed podejściem grupy szturmowej, tak zwane potykacze. To były takie metalowe pręty, które też można zobaczyć w środku. Na tych prętach były druty kolczaste i to zabezpieczało przed podejściem grupy szturmowej. Atakujemy schron, proszę Państwa. Ogień Browninga wzór dwadzieścia osiem to jest taki polski karabin maszynowy przedwojenny. Następnie jak będziemy wchodzić, zobaczycie takie główne wejście do schronu. Też nieprzypadkowe, to są takie ciężkie, dwudzielne drzwi. Zaraz je Państwu pokażę i zapytam Państwa, dlaczego dwudzielne. Przeliczyli system calowy na metryczny, patentowali Browning wzór trzydzieści. Amerykanie protestowali, no ale cóż, za dużo nie mogli zdziałać i został wprowadzony właśnie do użytku polski C K M, nie do końca polski, Browning wzór trzydzieści. Broń dobra do fortyfikacji, troszeczkę gorsza w terenie, bo bardzo ciężka.
No.
Zobaczcie, tak wyglądała.
To jest, to jest generał.
A ja wepec wszyscy zaczną, to przyjdziemy sobie w połowie co za
To były przeszkody wodne, były właśnie te fortyfikowane na
Tam stary ten.
Cena dziesięć groszy.
wszystkie te podejścia pod nasz schron, które widać w skoku wojskowym, prawda, na północy, były to nie do przejścia przez broń pancerną, a przez siłę żywą również trudne do zdobycia.
Ekspres. O.
Serce schronu. Ale nie przepaliła pancerza. To można zobaczyć, można wejść na strop i zobaczyć tą dziurę przepaloną nie do końca. I założyli drugą większą, trzydziestopieńciokilogramową. I ta mina przepaliła pancerz. A ten żużel to jest właśnie, proszę Państwa, element przepalonego pancerza. Strumień kumulacyjny, pan był w wojsku. Jak działa strumień kumulacyjny?
Jest skierowany ogień do przodu, wypala dziurę.
Dokładnie. Działa to dokładnie w ten sposób, że...
Takie jak podobne nazwy. I Dobieszowice są jeszcze jedne w Okulce. A Rogoźnika nie mogłem jakoś znaleźć.
A! Lepiej się daje. Nie, no dobra, nie?
No?
Nie tak, nie taki popiółka.
Dobra? Co, co, co roku, bo, bo ule ma, nie? Pszczoły. Tą beczułkę Polanice Zdrój, drugie miejsce zajęli. Zebrzydowice teraz pierwsze miejsce zajęli.
No
Przyjechać do nas.
osiemdziesiąt.
U niej druga nagroda dwieście złotych. A podróż tysiąc ileś czy dwa tysiące.
Czekaj, co namierzą tego bobra.
To ja pogadam z tym całym kapelmistrzem. Nie trzeba na służbę iść.
Na zdrowie.
Tak mi się udało, myślę, że mi wody naleją. Znowu, nie? Była taka dla was taki zespół, czy przyjeżdżają?
No i dobra, i teraz se wyłącz, ty samym.
E, to chyba tej.
Proszę, jak uwieczniają kamerą. No, a potem ja nie. Ale ja nie piję, ja nie mogę, ja biorę leki.
Jak tańczą, to jest taki pijany, że nie wiem, jak
A wy niech pan nie
A później będzie miał haki.
Tak się bawi Rogoźnik w Rogoźniku. Tak się bawi Rogoźnik w Rogoźniku.
No właśnie.
Nie, joj, no krople, bo ja nie piję. Ale z panem nie chcę.
No przecież Nonek.
Tego wszystkiego, także już zaczął już. Tak żeby już później już był winny do wszystkiego. Jego nazwaliśmy Torbusa Odnowiciel, Kazimierz Odnowiciel.
Co tam?
No.
A po co komu stara kobieta?
Jest nowy
No powiem ci, Paweł, że weź
Nie, właśnie nie.
Teraz same brudne zostały.
Weź się całą tą klatkę tam. Weź się tam. Aneta, weź się tą klatkę tam.
Robi się gorąco, sto trzydzieści.
sto trzydzieści, słońce zaszło.
sto czterdzieści.
sto czterdzieści.
sto czterdzieści.
Nie panuję nad tym. sto czterdzieści po prostu.
sto czterdzieści po raz pierwszy.
Ale euro. Euro, tak?
Nie, daj szansę.
sto czterdzieści po raz drugi.
Kto da więcej, kto da więcej, podgrzejcie atmosferę.